Wsłuchaj się w swój oddech. Niech oddech cię roztapia, rozluźnia, pomaga zanurzyć się w siebie bardziej. Medytacja ma też taką jakość absolutnego zaufania. Ona nie dzieje się mentalnie, nie jest żadnym działaniem mentalnym. Jest poddaniem się, absolutnym poddaniem się, takim przepływem, można powiedzieć, który się dzieje, falą życia. Możesz to poczuć chociażby w swoim oddechu, który jest taką falą. Unosi się i opada, zabiera i oddaje. I nie musisz tego w żaden sposób robić ani kontrolować. Dzieje się samo. I czym dłużej siedzimy w takiej ciszy, bez robienia, bez kontroli, bez działania, z oddechem, tym więcej się cudów przed nami otwiera albo w nas. To nie tylko oddech jest tym cudem. Może nieskończenie wiele innych doświadczeń, nieustannie się dziejących, nieprzewidywalnych. I abyśmy te doświadczenia teraz przeżyły w taki sposób ucieleśniony, nie, te, nie będący jakimś odlotem czy kolejnym pomysłem z głowy, tradycyjnie użyjemy sobie elementów skanowania ciała, aby nasza istota cały czas równolegle zamieszkiwała w ciele. Bo bywa, że to, co nazywamy traumą, jest bardzo połączone z lękiem, stwarza taki pseudoduchowy stan, który może nawet być do złudzenia podobny z tego, jak gdzieś tam czytamy, czy słyszymy opisy innych, do jakichś wysokich stanów duchowych, ale tak naprawdę jest właśnie oderwanym stanem od ciała, jest myśleniem, które do złudzenia nie przypomina myślenia. Może przypominać wolność, przestrzeń, ciszę, spokój, ale jeśli nie jest to w kontakcie z ciałem, to zapewne jest to jakiś wymyślony stan. Życie jednak nie pozwala nam utknąć w tego rodzaju pseudoduchowych doświadczeniach. Nieustannie daje nam kolejne lekcje, abyśmy się obudzili, do siebie, aby też nasza pokora w ten sposób wzrastała, a wraz ze wzrastaniem pokory znika nasze ego, przestaje mieć przywódcze jakości w nas. Ego rządzi, ego kontroluje, bo, bo jest w nas głęboko zlęknione dziecko. To ego ma taką funkcję, aby je, je chronić. I dopóki ten system działa, to do tego, co w nas boskie, prawdziwe i tak naprawdę właśnie opiekuńcze, kochające, może być przysłonięte. I tutaj sobie tą medytacją odsłaniamy dostęp do boskości, do siebie, do ja. A więc teraz przesuń uwagę na swoje stopy i doświadcz boskich stóp, boskiej prawej stopy, lewej podeszw stóp. Doświadcz palców prawej stopy, lewej. Możesz nawet nimi lekko poruszać. Doświadcz pięt i tego, jak dotykają być może czegoś, jeśli leżysz, albo jeśli siedzisz, może czujesz, jak dotykają podeszwy stóp ziemi. Dają ci grunt, ugruntowanie. I poczuj w całości teraz prawą stopę i lewą. Chwilę poddychaj do nich. Wdech i wydech. Przesuń uwagę do kostek nóg, kostki nogi prawej, kostki nogi lewej. Jak czujesz łydki, golenie, wdech i wydech. Przesuń uwagę do kolan, do prawego, do lewego, tyłów kolan, rzepek kolanowych. Wdech i wydech. Jak czujesz uda, prawe udo, lewe, wnętrza ud, mięśnie, kości. Wdech i wydech. Do ud i z ud. Poczuj powierzchnię skóry na udach, poczuj powierzchnię skóry na całych swoich nogach. I poczuj całą swoją prawą, całą swoją lewą nogę. I popłyń oddechem wzdłuż nóg. Poprowadź wdech od podeszw stóp do szczytu ud, wydech od szczytu ud do podeszw stóp. Góra w dół. Miękko. Uważnie. Oddychaj. Jeśli jest jakieś jeszcze napięcie, stres zamieszkały w nogach, to daj temu uwagę, aby mogło odpuścić.
I przesuń uwagę do swojej miednicy. Sprawdź, jak teraz się opiera, jak, jakimi miejscami. Miednica jest dosyć ciężką częścią ciała, więc czy leżysz, czy siedzisz, to tym bardziej wtedy masz jeszcze tułów i górę ciała na niej opartą. Możesz wyraźnie poczuć te miejsca. Pośladki, podstawę miednicy. Może jakoś nierówno leży, niesymetrycznie, może symetrycznie, może w ogóle ją niewiele czujesz albo prawie wcale. Może czujesz bardziej przód albo boki, albo tył, albo wnętrze jakoś. Przyjrzyj się teraz swojej miednicy, sprawdź, jak ją czujesz. Wdech i wydech. No i przenieś uwagę na swoje plecy. Sprawdź, co się dzieje w dole pleców, w odcinku lędźwiowym, kości krzyżowej. Co się dzieje w plecach środkowych, górnych, łopatkach. Jak czujesz całe swoje plecy. Oddychaj. Wdech do pleców i wydech. Jak czujesz swój kręgosłup, jak czujesz mięśnie na plecach, jak czujesz skórę, jak czujesz energię pleców, może są twarde, może gdzieś bolą, może są zmęczone. Daj im trzymanie, widzenie, opiekę. I przesuń uwagę także na boki tułowia, prawy i lewy. Wdech i wydech. Jak czujesz przód tułowia, sprawdź, co czujesz w swoim brzuchu, na jego powierzchni, na skórze, pępek. Jak czujesz wnętrze brzucha, jelita, żołądek. Delikatnie oddychaj do brzucha. Wdech i wydech. Poczuj jego ruch, jakby się teraz ruszało takie niemowlę śpiące w kołysce i jego brzuszek unosił się i opadał. Właśnie w tym rejonie mieszka nasze dziecko wewnętrzne. Nasza niewinność, autentyczność. Oddychaj delikatnie do brzucha. Pozwól uwalniać się temu, co tam być może trzymałaś. W świecie na co dzień mało mamy takiej przestrzeni, aby z tą wrażliwością i delikatnością móc się pokazać. Może to jest właśnie doskonała okazja na spotkanie się z tą przestrzenią w sobie.
I przesuń uwagę na splot słoneczny, czując, jak się ta przestrzeń rozszerza i zamyka. I co ci się pojawia, pokazuje. To jest mocno o, o ego, o tym, jak się prezentujemy w świecie. Możemy mieć z tym problem, możemy gdzieś mieć jeszcze niepozałatwiane w niższych czakrach poczucie przynależności, poczucie pewności siebie i wtedy też i tutaj szwankuje to, jak, jak się czujemy w świecie, wśród ludzi. To też ta oddzielność, granice, to też tu przestrzeń splotu słonecznego. I przesuń uwagę do serca, do klatki piersiowej. Sprawdź, jak to miejsce czujesz w całości. Z tyłu, po bokach, z przodu. Jak czujesz swoje piersi, mostek, żebra, obojczyki. I zanurz uwagę do wnętrza klatki piersiowej, do swojego serca. Co się dzieje, kiedy zbliżasz się do serca? Co się otwiera? Może serce było też ukryte, chronione. Może właśnie teraz masz z nim kontakt większy. To bardzo ważny moment. Spotkanie z sercem. Znów bardzo często jesteśmy w środowisku, które nie jest w zgodzie z naszym sercem. I wtedy je chronimy. Tutaj, teraz, w tej chwili to jest doskonałe środowisko, idealne do tego, aby twoje serce mogło się otworzyć i zaprezentować, abyś mogła być sercem i czuć to, co ono czuje, co ono czuje, czego chce, co lubi, czego nie lubi, jak się czujesz. Poczuj także swoje płuca i oddech w płucach. I poczuj całą swoją klatkę piersiową i zrób teraz głęboki wdech do klatki piersiowej, czując, jak ona się rozszerza i wypełnia powietrzem, i wydech, i poczuj, jak rozluźnia się bardziej.
I przenieś teraz uwagę do rąk, do prawej, do lewej. Poczuj swoje dłonie, prawą, lewą. Palce dłoni, dłoni prawej, dłoni lewej. Poczuj swoje nadgarstki, prawy i lewy. Przedramiona, prawe, lewe. Poczuj swoje łokcie, prawe i lewe. Barki, prawy bark, lewy. Poczuj całą swoją prawą rękę i całą swoją lewą rękę. I oddychaj teraz rękami, przyjrzyj się im, co mówią, jak mówią, jaka jest w nich energia. Wdech do rąk i wydech. I teraz z kolejnym wydechem puść uwagę z rąk, pozwól im opaść bardziej, rozluźnić się barkom. Teraz ręce mogły odpocząć bardziej, niech odpoczywają dalej. I przenieś uwagę do swojej szyi i do gardła. Delikatnie oddychaj do szyi, do gardła. Co się tam dzieje? Co tam mieszka? Jaka forma? Może jakaś energia? Może jakieś zatrzymanie? Spotkaj się z tym. Nie z miejsca oporu i sprzeciwu lub chęci zmiany, ale z miejsca ciekawości, otwartości, z miłością. Spotkaj się z tym, cokolwiek teraz w twoim gardle jest, z twoim gardłem, z całą szyją. Oddychaj, słuchaj. To się może też zmieniać, przekształcać. Obserwuj. I czym bardziej jesteśmy uważni, świadomi, tym bardziej ten ruch wewnątrz nas jest wartki, zmienny. To się nazywa samouzdrawianie. Medytacja, medycyna. I na kolejnym wydechu przenieś uwagę do głowy. Sprawdź, czy jakoś czujesz ją jako całość, jaki ma ciężar, jaką ma energię, jak czujesz jej wnętrze. Może jest tam jakieś napięcie, może czujesz mózg, może czujesz tył głowy bardziej, może czujesz czaszkę, może nawet czujesz swoje włosy i skórę, z której włosy wyrastają. Jak czujesz uszy prawe i lewe.
Jak czujesz swoje szczęki, górną, dolną, wnętrze ust, ślinę, język, zęby. Jak czujesz swoje wargi, górną i dolną, powierzchnię skórę, skóry na wargach, skórę wokół warg, policzki i kości policzkowe. Jak czujesz swój nos, chłód powietrza na wdechu, ciepło na wydechu. Jak czujesz swoje oczy, gałki oczne, powieki, rzęsy, brwi, miejsce pomiędzy brwiami, czoło i skórę na czole, całą swoją twarz, wdech do twarzy i wydech. I poczuj całą swoją głowę, całą głowę i szyję, głowę, szyję i tułów, i ręce, i nogi, całe swoje ciało. I poczuj energię w nim, mądrość tej energii i to, że wszystko z nią jest w porządku, że nie ma tak naprawdę chorób, błędów, że nie musisz nic kontrolować teraz, niczym się zajmować w ciele. Wystarczy, że się rozluźnisz i wsłuchaj się, wsłuchaj się w siebie. Zobacz, co jest żywe najbardziej, co może w ciągu dzisiejszego dnia, może i nawet całego życia, gdy wtrącają się myśli, gdy, gdy tak dużo próbujemy sobie zmienić, gdy tak wiele w nas niezgody, gdy tak wiele skorup właśnie się przez ten czas wytworzyło i teraz wiele z nich znikło, to co jest prawdą na temat ciebie? Prawdą, która może mieć duże połączenie z tą niewinnością dziecka w nas. Może jest w nas jakiś nieukojony żal, że nie byliśmy spotkani. Teraz możemy się spotkać ze sobą. To jest zawsze dostępne, to korygujące doświadczenie. Może nie było z nami nikogo, kto miałby w sobie umiejętność trzymania nas z tymi targającymi nas emocjami.
zmiennością. Może nie było przez cały czas zachwyconych oczu nami. A dzieci tego potrzebują, żeby było cały czas, potrzebują tego. Czasem w ogóle nie dostawaliśmy tego albo bardzo mało, a czasem dostawaliśmy, ale, ale czasem tego nie było i to już tworzy jakiś wzorzec, który potem wyłapujemy w życiu i projektujemy na innych. I te projekcje też nie są błędem, bo inaczej byśmy nie wiedzieli, co potrzebuje się w nas spotkać. Co potrzebuje dostać to, czego nie dostaliśmy wtedy. Co to jest i, i jaka jest ta jakość spotkania. Może potrzebujesz jakichś konkretnych słów. Będę z tobą zawsze, kocham cię. Jesteś najważniejsza. Jak cudownie, że jesteś na tym świecie, jesteś cudem. Wszystko ci wolno. Nie masz ograniczeń. Jesteś kochana. I poczuj to, naprawdę to poczuj. I powoli zacznij wracać do oddechu. To, co się tutaj zadziało, już zostanie w nas na zawsze, to się zapisało. A teraz, żeby łagodnie, nie, nie gwałtownie, łagodnie wrócić do, do świata, poczuj najpierw swój oddech, poczuj doświadczenia na powierzchni skóry, może dźwięki wokół ciebie. Może zacznij poruszać delikatnie ciałem i w swoim czasie po dzwonku zakończ.